Dzień dobry, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina i zapraszam dziś na czytanie w stylu Wybierz swoje karty z przesłaniami, które szukają Cię właśnie dziś. Daję Ci 4 zestawy kart do Twojego intuicyjnego wyboru. Wybierz ten lub te zestawy, które rezonują z Tobą. W opisie pod filmem zostawiam odnośniki do poszczególnych zestawów. Ale zanim odsłuchasz swojego zestawu czy zestawów, to połącz się ze swoją intencją, ze swoim pytaniem, na które szukasz odpowiedzi. Bo Ty wiesz, co przyciągnęło Cię do tego czytania. Czy szukasz ogólnych wskazówek, czy może coś konkretnego zajmuje Twoje myśli, Twoje serce. Więc połącz się z tym, poczuj to, a potem wybierz swój zestaw lub zestawy i słuchaj z otwartym sercem i głową. Dziękuję, jeśli zostawisz łapkę w górę, komentarz i zaobserwujesz mój kanał. Podaj też to czytanie dalej, jeśli uważasz, że ktoś w Twoim kręgu może z niego skorzystać. Zestaw numer 1. W tym zestawie mamy karty krok po kroku, przejmij kontrolę i działaj i kartę kochanków. Można powiedzieć, że główne przesłanie tych kart to właśnie krok po kroku przejmij kontrolę i działaj, kierując się sercem, miłością, dobrą intencją. Karta krok po kroku mówi: widzę przed sobą górę i poświęcam się robieniu jednego małego kroku naraz. Robię postępy, skupiając się na chwili obecnej, na bieżącym zadaniu. W ten sposób odzyskuję spokój ducha. Karta przejmij kontrolę i działaj mówi: nie bój się przejąć kontroli, nie bój się być silnym w tym czasie. Musisz przejąć pełną kontrolę, żeby spełnić swoje cele, swoje marzenia, swoje potrzeby. Jeśli czujesz, że twoja obecna sytuacja zmierza w kierunku, który nie służy tobie, twojej radości, twojemu celowi, to przesłanie tutaj jest takie, żebyś teraz postawiła stopę twardo na ziemi i zaczęła podążać w pożądanym kierunku, krok po kroku. Nie musisz być agresywny, nie musisz się śpieszyć, zdecydowanie nie musisz i nie powinieneś próbować przeskakiwać kilka kroków naraz, ale potrzebujesz jasności i potrzebujesz jakiejś zmiany, a jeśli nie zaczniesz działać, to nic się nie wydarzy. Szanuj siebie i kochaj siebie na tyle, żeby podjąć działanie i zmienić kurs twojego życia na ten, którego pożądasz, którego pragniesz, który będzie dobry dla ciebie, bo ty wiesz, jaki to jest kierunek. Po prostu widocznie jeszcze tam nie zmierzasz, może masz w sobie jakieś wahanie. Prowadź swoje życie swoją wybraną przez siebie drogą, po to, żeby mogły cię prowadzić Twoje własne pragnienia, a nie by prowadziły Cię zewnętrzne okoliczności lub ludzie. Jeżeli wahasz się, czy wykonać kolejny krok w sytuacji, w której teraz jesteś, to ta karta zachęca Cię do tego, czy te karty zachęcają Cię do tego, żeby podjąć zdecydowane działanie, żeby zrobić pierwszy krok. Często Twoje anioły, Twoja siła wyższa, jakkolwiek to nazywasz, nie może Cię w pełni wesprzeć, dopóki Ty nie zrobisz pierwszego kroku, dopóki nie zainicjujesz działania. Więc spotkaj się z tymi swoimi aniołami, duchowymi przewodnikami, z Bogiem, z kosmosem w połowie drogi, pokazując swoje zaangażowanie w tą wybraną ścieżkę, w swoje cele, w swoje upragnione marzenia. Zaufaj swoim darom, zaufaj swojemu potencjałowi, swoim zdolnościom, swojej wiedzy. Masz naprawdę szansę rozwijać się czy w karierze, czy w życiu osobistym, czy w duchowym, jeżeli będziesz zmierzać w pożądanym kierunku krok po kroku, bez skoków, bez pośpiechu, bez szukania drogi na skróty. Pamiętaj, że jesteś współtwórcą swojego życia, swojej rzeczywistości, bo współtworzysz ją z wszechświatem, z Bogiem, z aniołami, a oni właśnie dziś zachęcają cię do podjęcia działania, do zrobienia pierwszego kroku. Wyznaczając jasne intencje, takie prosto z serca, z duszy, mając silną wizję swojego życia, swojego celu i podejmując ku temu działanie, sprawisz, że twoje pomysły i marzenia ożyją, że pójdą w ruch. Pokaż wszechświatowi, aniołom swoje zaangażowanie w swój rozwój, w tą zmianę, w swoje intencje. Że to nie są tylko myśli, że chciałbym czegoś, ale się boję, ale nie wiem, tylko pokaż swoje zaangażowanie, pokaż swoje zdecydowanie. Wiedz, że z każdym krokiem twoi aniołowie są z tobą, zachęcając cię do takiego wznoszenia się coraz wyżej i wyżej i do podążania dalej i dalej, ale krok po kroku. Cały czas to jest tutaj podkreślane. Więc skoncentruj swoje intencje i wyślij je jak taką strzałę w górę, pozwól im lecieć. Dokonuj szczerych, zgodnych z własnym sumieniem i sercem wyborów, które będą odzwierciedlały Twoje prawdziwe wartości, które będą wspierały harmonię w Twoim życiu, które będą wspierały więzi i zdrowe relacje. Zaufaj, że masz zdolność do podejmowania mądrych decyzji. Doceń swoje pragnienia, doceń swoją chęć dążenia do równowagi i do szukania spełnienia w życiu. Wybierz tą ścieżkę, tą opcję, która jest dla Ciebie najbardziej pełna miłości, dobra, spokoju, gdzie jest rozwój dla Ciebie. I dostosuj swoje decyzje do Twoich nadrzędnych wartości i do Twoich najgłębszych pragnień. Pamiętaj, że masz siłę i mądrość, żeby dokonać świadomego wyboru, więc zaufaj swojej intuicji i swojemu wewnętrznemu przewodnictwu. Twoje anioły Cię wspierają, ale one nie wykonają zadań za Ciebie. Podjęcie działania, zainicjowanie ruchu jest zawsze w Twoich rękach. Idąc naprzód, pamiętaj o zachowaniu swojej tożsamości, o tym, żeby nie zatracić się w presji świata zewnętrznego, w jakichś oczekiwaniach, które nie są Twoje.
I tutaj to zostawię. Jeżeli ta wiadomość była inspirująca, pomocna dla Ciebie, to zostaw proszę łapkę w górę, komentarz i zaobserwuj mój kanał po więcej takich przekazów. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. W zestawie numer 2 mamy karty Boskie Światło, Opanowanie i kartę Wisielca. Karta Boskiego Światła mówi: jestem wyrazem miłości i jaśnieję jak słońce. Moje wewnętrzne światło jest moją siłą i skarbem. Moja intuicja prowadzi mnie do odkrycia cudu i dobroci tego, kim jestem. Z kolei karta Opanowanie mówi: poświęć czas na zebranie myśli i energii, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że teraz w tym czasie odczuwasz jakąś narastającą frustrację, irytację, może strach, może niepewność. Jesteś naprawdę taką pełną pasji, kochającą, radosną istotą, ale też jednocześnie nie chcesz być traktowana czy traktowany jak coś takiego oczywistego i niedocenianego. Jest w tobie jakiś wojownik, który pragnie powstać i walczyć, a przynajmniej udowodnić swoje umiejętności, talenty, swoją wartość. Ale pojawienie się tej karty wskazuje, że nie zostaniesz teraz wysłuchany lub odebrany tak, jak się spodziewasz lub oczekujesz. I ta mądrość aniołów tutaj nakazuje ci, czy doradza, wycofać się, zastanowić się, uspokoić się, zanim pójdziesz dalej, zanim podejmiesz jakieś działanie. Więc poświęć czas, żeby poprosić anioły, Boga, wszechświat, jakkolwiek nazywasz tą swoją siłę wyższą, o pomoc w uporządkowaniu swoich myśli i swojej energii. Wiedz, że to boskie światło naprawdę tak spowija Twoją sytuację, Ciebie, wszystkie zaangażowane strony i nie ma powodu do zmartwień. Po prostu w tej chwili najlepiej jest wycofać się, żeby nabrać sił i odzyskać spokój, żeby wejść w taką energię równowagi. To jest taki stan, w którym powstrzymujesz się od reagowania na sytuację i właśnie to jest Ci teraz potrzebne, mimo że buzuje w Tobie chęć zareagowania na coś. W tej chwili anioły tego Twojego boskiego światła pomagają Ci poczuć się bezpiecznie, poczuć się strzeżonym i prowadzonym i zachęcają Cię do uświadomienia sobie, że masz naprawdę niesamowitą siłę miłości w sobie, która czasami albo może nawet często jest nadużywana przez innych. I ta karta wisielca tu przepięknie wplata się w ten przekaz, bo ona zachęca Cię do zatrzymania się i poszukania nowej perspektywy zamiast forsować działania lub zamiast forsować jakąś konfrontację. Praktykuj swoją cierpliwość, szukaj ciszy i na zewnątrz, i w sobie, po to, żeby osiągnąć głębsze zrozumienie Twojej obecnej sytuacji, Twoich uczuć i żeby zobaczyć właśnie nową perspektywę. Ten wisielec zachęca Cię do przyjęcia lub poszukania innego punktu widzenia, Do zaakceptowania tego, co jest poza Twoją kontrolą i do zaufania procesowi transformacji, w którym jesteś. Niedługo ruszysz naprzód z takim odnowionym poczuciem celu, ale teraz daj sobie chwilę zawieszenia i bezruchu. Daj sobie czas na obserwowanie i kontemplację. Przerwij swój codzienny bieg i stwórz przestrzeń na introspekcję. I chodzi tutaj też o przerwanie codziennego biegu myśli i poszukania też takiej ciszy właśnie wewnątrz. Spróbuj spojrzeć na swoją sytuację z innej perspektywy i trochę tak jakby z wyższego poziomu, żeby zobaczyć więcej, zobaczyć szerzej, ale też zobaczyć dalej. Może trochę tak w pewien sposób zobaczyć w przyszłość, do przodu. Zrozum, że to, co się dzieje teraz, to jest okres przejściowy w Twoim życiu i czasami najlepszym rozwiązaniem jest poczekać i nie śpieszyć się z podejmowaniem decyzji. Uwolnij się od potrzeby kontrolowania wszystkich rezultatów, bo nigdy nie będziesz mieć pełnej kontroli nad wszystkimi. I zaufaj wyższej sile lub po prostu naturalnemu biegowi rzeczy i wszechświata. I ten czas, w którym jesteś, wykorzystaj na medytację, na uważność, na inne uspokajające aktywności po to, żeby wyciszyć swój umysł i odzyskać wewnętrzne opanowanie. Ten spokój i nowa perspektywa pozwolą na wyłonienie się właśnie takiej głębokiej mądrości i świeżych, kreatywnych rozwiązań. Jesteś w niezbędnym okresie transformacji, w okresie głębokiego rozwoju osobistego, który otwiera przed Tobą drogę do znaczących, do potrzebnych Ci i pięknych zmian. Jeżeli ta wiadomość była inspirująca, rezonowała z Tobą, to zostaw proszę łapkę w górę, komentarz i zaobserwuj mój kanał po więcej takich przekazów. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. W zestawie numer 3 mamy kartę transformacji, kartę ochrony anielskiej i kartę świata. Karta transformacji mówi: ciągle się rozwijam, rozwijam się wewnętrznie, pracując nad swoimi słabościami, doskonaląc swoje mocne strony. Życie zapewnia mi sytuacje, które pomagają mi się uczyć i rozwijać. Jestem świadomy swoich postępów i otwieram skrzydła na światło. Z kolei karta anielskiej ochrony mówi: w tym czasie otacza cię jasne światło ochrony. Anioły prowadzą cię i chronią i chcą, żebyś wiedział, że jesteś bezpieczny. Niezależnie od tego, czy martwisz się o fizyczną, psychiczną, emocjonalną czy duchową sferę twojego życia, może kreatywną, to ta karta potwierdza, że masz duchową ochronę w każdej z nich. Twoi anielscy przewodnicy wspierają cię i prowadzą cię ku pozytywnym doświadczeniom, ku dobrym rezultatom, ku dobrym zmianom. Jeśli masz do podjęcia teraz jakieś decyzje, może masz jakieś możliwości do wykorzystania, może jakieś opcje do wyboru i nie wiesz, co zrobić, to ta karta przynosi ci takie pocieszenie i wsparcie.
Twoi aniołowie, Bóg, wszechświat potrzebują tylko Twojej modlitwy, Twojej prośby, żeby wkroczyć i wesprzeć Cię w tym procesie. Musisz ich zaprosić. Oni czekają, aż otworzysz przed nimi drzwi, swoje ramiona, swoje serce i umysł. Nie wejdą na siłę. Nie będą na siłę się pchać do pomocy. Musisz ich zaprosić. Ale przypominają Ci, że jesteś chroniony. A najgorsze masz już za sobą, nawet jeżeli nie czujesz tego jeszcze tak. Jesteś gotowy, gotowa na transformację, taką naprawdę wykraczającą poza wszelkie wyzwania, z jakimi mierzyłeś się do tej pory. Przeszłość już minęła i tutaj jest taka zachęta dla ciebie, żeby się z nią rozstać i już ją puścić, bo najwidoczniej jeszcze tą przeszłość trzymasz. Jeśli ostatnio wracają do ciebie jakieś bolesne wspomnienia, może wręcz traumatyczne wspomnienia, wydarzenia, to wiedz, że ten czas teraz to dobra okazja, żeby uświadomić sobie, jak daleko już zaszłaś, jak wiele uzdrowienia już nastąpiło w twoim życiu i że te bolesne rzeczy to są właśnie wspomnienia. Zostaw przeszłość za sobą i idź naprzód. Teraźniejszość będzie dla ciebie darem tylko wtedy, gdy będziesz gotowa ten dar przyjąć. A teraźniejszość to jest jedyny czas, jaki mamy. Przeszłości już nie ma, przyszłości jeszcze nie ma. Tylko dziś możesz działać, tylko dziś możesz zmienić swoje życie, tylko dziś możesz podjąć działanie. Jeśli stoisz w obliczu czegoś nieznanego, co może wywołuje w tobie niepewność, to wiedz, że twoi aniołowie prowadzą cię. Pokażą ci kolejne kroki na twojej drodze, jeśli tylko ich o to poprosisz i jeżeli zdecydujesz się na tą drogę wkroczyć, bo dopóki stoisz w miejscu, w wahaniu, to te kolejne kroki się nie pokazują. Ale otacza cię takie silne, duchowe pole siłowe, które chroni cię naprawdę na wszystkich poziomach, kiedy zdecydujesz się właśnie ruszyć naprzód. Karta świata symbolizuje zakończenie cyklu, otwarcie się na nowy początek, świętowanie osiągnięć, świętowanie swojego rozwoju. I ta karta świata zachęca cię po pierwsze do tego, co już mówiłam, do zostawienia przeszłości i ruszenia do przodu, ale zachęca cię też do uznania wartości całej twojej podróży, też wyzwań, trudów i bólu, który jest za tobą. Wykorzystaj wszystkie zdobyte doświadczenia po to, żeby pewnie wkroczyć w swoją upragnioną przyszłość. Osiągnęłaś już jakiś ważny cel, jakiś rozdział został zamknięty, a ty znajdujesz się teraz u progu nowego rozdziału, transformujesz w nowy etap, w nową wersję siebie, tylko puść już przeszłość. Jesteś u kresu jakiegoś ważnego projektu lub etapu życia i ta karta oznacza sukces, oznacza osiągnięcie celu. Więc przygotuj się na kolejny etap, korzystając z mądrości zdobytych dzięki przeszłym doświadczeniom.
Poświęć czas naprawdę na docenienie swoich osiągnięć, może na spisanie ich, może to Ci pomoże, ale też na docenienie wyzwań, lekcji, które doprowadziły Cię tu, gdzie jesteś. W procesie, w którym jesteś, zyskujesz głębokie zrozumienie siebie, swoich pragnień, swoich wartości, swoich celów. I pamiętaj, że Ty ucieleśniasz tak energie aktywne, jak i te pasywne, receptywne, a to daje Ci pełną i piękną moc tworzenia zmian, daje Ci moc bycia transformacją, której pragniesz doświadczyć. Ta transformacja nie jest czymś zewnętrznym, to Ty jesteś zmianą, której pragniesz. Ty nie czekasz na zmianę, Ty jesteś zmianą pod warunkiem, że zdecydujesz się z odwagą ją aktywować. Doceń swój rozwój, wykorzystaj go do napędzenia swoich kolejnych przedsięwzięć i wiedz, że jesteś w stanie osiągnąć naprawdę wielkie rzeczy, jeśli tylko uwierzysz w to, jeśli tylko uwierzysz w siebie. Jeśli ta wiadomość była inspirująca, jeżeli była pomocna, to zostaw proszę łapkę w górę, komentarz, zaobserwuj mój kanał po więcej takich wiadomości. Wszystkiego dobrego, dbaj o siebie. Do zobaczenia. W zestawie numer 4 mamy kartę pokoju, kartę siły i intencji oraz umiarkowanie. Karta pokoju mówi: jestem nieugięta w obliczu strachu. Odzyskuję rozsądek i stawiam czoła wyzwaniom. Jestem zdecydowana myśleć łagodnie i spokojnie. Odnajduję wewnętrzną ciszę i staję się ucieleśnieniem spokoju. Karta moc i intencja mówi: kiedy dostosujesz swoje intencje do najwyższego dobra i działasz z miłością i troską, twoja moc wzrasta. Kiedy wyciągasz tą kartę, kiedy ona pojawia się w twoim czytaniu, to twoi aniołowie zbliżają się do ciebie właśnie po to, żeby ci o tym przypomnieć. Masz potencjał, żeby być liderem, masz potencjał, żeby być przewodnikiem teraz dla siebie, może też dla innych, spokojem, z odwagą, z mądrością. I jesteś właśnie zachęcany, zachęcana do zjednoczenia się z miłością, żeby móc działać z serca. Często, kiedy budzi się w nas moc, to nasze ego też staje się głośniejsze, bo chce, żebyś w pewien sposób został ograniczony, żebyś kwestionował swój rozwój. Ego nie jest do końca naszym przyjacielem, tak? Nie pozwól, by twoje ego cię powstrzymywało. Zachowaj spokój. Wezwij swoich aniołów, Boga, Wszechświat, jakkolwiek nazywasz swoją siłę wyższą i zaproś ich, żeby pomogli ci uważnie wsłuchać się w głos twojej duszy, żebyś mógł, mogła iść naprzód z mocą i skutecznością, w zgodzie ze swoimi wartościami i ze spokojem i miłością. Aniołowie zachęcają cię do takiego ponownego połączenia się z twoimi oryginalnymi, jakimiś pierwotnymi pomysłami i intencjami. Często z czasem nasze pomysły się zmieniają. Tak? To jest proces naturalny, ale wszechświat reaguje na te pierwotne intencje, które były widocznie w twoim przypadku najbardziej autentyczne. Te, które zrodziły się w twoim sercu, w głębi twojej duszy, może zmiany, które próbowałeś, próbowałaś w nich zaprowadzić, właśnie na przykład były dyktowane przez ego albo przez jakieś zewnętrzne siły. Jeśli nie wiesz jak iść naprzód, to musisz zdać sobie sprawę z tego, że jesteś potężną istotą, naprawdę z ogromnym potencjałem i to powinno cię napędzać do tego, żeby ruszyć do przodu. Rozmawiaj z Bogiem, z aniołami, ze źródłem, znowu, jakkolwiek to nazywasz, o swoich intencjach i uświadom sobie, że to, co rozwija się teraz w twoim życiu i w tobie, ma naprawdę potężną moc, żeby pozwolić ci żyć z przestrzeni twojego czystego, pięknego potencjału. Karta umiarkowania przypomina, że współtworzysz, swoją rzeczywistość z aniołami, z wszechświatem, z Bogiem i radzi ci iść naprzód, zachowując równowagę, spokój, umiar, cierpliwość. Tutaj jest taka sugestia, żeby znaleźć harmonijny środek w twoim życiu, tak w emocjach, w energii, w podejściu do twoich celów, żeby nie popadać w skrajności. Umiarkowanie zachęca cię do dbania o siebie, do uważnego kroczenia naprzód, do dawania sobie czasu na połączenie się z boskim przewodnictwem i z twoją własną intuicją, bo to one pokażą ci właściwą drogę. Przeanalizuj swoje codzienne nawyki, żeby odzyskać poczucie równowagi między różnymi obszarami życia, takimi jak praca, życie osobiste, życie duchowe. Unikaj skrajnych wyborów w związkach, w pracy, w nawykach osobistych, znowu w duchowości, w kreatywności. Zamiast skrajnych wyborów podejmuj przemyślane, wyważone kroki w kierunku swoich celów. I bądź cierpliwy. Zrozum, że nie wszystko wydarzy się od razu. Pielęgnuj tą cierpliwość. Uwierz, że właściwa ścieżka pojawi się, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Żeby pojawiła się właściwa ścieżka, musi być też w tobie gotowość. I musimy często przejść przez pewne lekcje, czasem one się nawet powtarzają w kółko, dopóki nie przerobimy ich w pełni. Dopiero wtedy otwiera się ta właściwa ścieżka. Więc zrozum, że nie wszystko wydarzy się od razu. Słuchaj potrzeb swojego ciała, swojego umysłu i dawaj sobie też czas na odpoczynek i regenerację. Może jest tutaj w tobie trochę taka ochota, żeby przejść do przodu właśnie w jakiejś takiej skrajności. Poświęcenie czasu na regenerację, na odpoczynek zapewni ci taki stały poziom energii do kreowania twojej upragnionej przyszłości, do spełniania twoich celów, bo nie chodzi o to, żeby ruszyć z kopyta i wypalić się szybko, tylko żeby mieć taki stały poziom energii do tego, żeby każdego dnia krok po kroku zmierzać do swoich celów. Nie podejmuj żadnych natychmiastowych decyzji, bo czasami lepiej jest przeczekać, posłuchać swojej intuicji, Boga, posłuchać ciszy, upewnić się w swojej decyzji, zanim się ją faktycznie podejmie. I pielęgnuj swój wewnętrzny spokój. Włącz w swoją codzienność praktyki uważności, medytacji, modlitwy, po to, żeby łączyć się regularnie ze swoim wewnętrznym ja i odnaleźć tak bardzo upragniony spokój. Jeżeli ta wiadomość była inspirująca, jeżeli rezonowała z Tobą, to zostaw proszę łapkę w górę, zostaw komentarz, zaobserwuj mój kanał po więcej takich wiadomości. Wszystkiego dobrego, dbaj o siebie. Do zobaczenia.